Ja nazywam się Katarzyna Stoparczyk i tak jak każdy spośród nas zostałam zaproszona na 50. urodziny właśnie 50-letniego urwisa Mikołajka. No tak się składa, że bardzo często rozmawiam z dziećmi i coraz częściej dochodzę do wniosku, że to jest ta sama ekipa, to jest ta sama paczka, paczka Mikołajka. Drodzy Państwo, my wszyscy tak naprawdę należymy do paczki Mikołajka, bo jak powiedział ksiądz Jan od Biedronki, wszyscy dorośli są dziećmi, które za szybko urosły po prostu.
J'ai grand plaisir à accueillir Madame Anne Goscinny au moment où on célèbre les 50 ans du petit Nicolas, qui malgré son âge reste éternellement jeune. Les élèves du lycée français ont beaucoup d'affection pour cet écolier turbulent, dont ils s'inspirent quelquefois pour leurs bêtises.
Proszę Państwa, to jest dla nas wielka radość gościć tutaj panią Anne Goscinny wraz z mężem, ponieważ staraliśmy się o tę wizytę od co najmniej 5 lat, od chwili, kiedy ukazał się pierwszy tom Nowych Przygód Mikołajka. Mikołajek jest największym bestsellerem literatury francuskiej na rynku polskim ostatnich kilku lat, a zapewne i dłuższego okresu czasu. To jest niewątpliwe i cyfry, liczby na to wskazują.
No i tak właśnie od 50 lat słowo w kreskę, kreska w słowo wędrują przez karty książek zapisanych w 30 językach. Ja mam ogromny zaszczyt powitać w tej chwili osobę, która jest najbliższą krewną Mikołajka, aż chciałoby się powiedzieć jego młodszą siostrzyczką, córką twórcy René Goscinny'ego. Serdecznie witam.
Apparemment, ma vie tout entière est très liée à la Pologne, puisque je porte un nom polonais et que je lutte quasiment tous les jours quand on écrit mon nom pour imposer ce Y qui le termine et ne pas en faire un nom italien. Quand je suis venue ici pour la première fois en 1992 avec ma mère pour inaugurer le lycée, le collège français de Varsovie qui porte le nom de mon père. Je suis venue ici, l'inauguration a eu lieu le jour de mon anniversaire, le 19 mai, et 17 ans plus tard, je reviens ici à la veille du jour de l'anniversaire de la mort de mon père. C'est ce qui me fait dire que je suis Vraisemblablement lié profondément à ce pays. Et le succès que rencontre le petit Nicolas ici en Pologne est une nouvelle preuve des liens qui unissaient mon père à ce pays. Son père était polonais, sa mère était russe. Et finalement, le petit Nicolas, c'est une partie de l'histoire de mon père. Il a mis dans ce livre beaucoup de ses souvenirs d'enfance et des souvenirs d'une enfance qui n'a pas été une enfance polonaise, qui était une enfance en Amérique latine. Mais le succès ici, finalement, rejoint la grande histoire.
Bon, je ne vais pas vous raconter toute l'histoire depuis 5 ans, mais donc de ces 10 000, 50 000, de ces 50 000 premiers exemplaires, on a fait un petit peu de chemin, puisqu'aujourd'hui en France, on dépasse le million d'exemplaires vendus pour les 3 volumes en 5 ans d'exploitation. Et c'est vraiment le public qui a fait le succès de ce livre. Chaque fois, les acheteurs achètent rarement un exemplaire, ils vont à la caisse, ils prennent 2, 3, 4 exemplaires. Et puis l'histoire s'est accélérée, et Znak y a beaucoup contribué.
Co ja mogę powiedzieć? Znaczy, po pierwsze, że ja nie jestem pierwszą tłumaczką Mikołajka. Trzeba oddać sprawiedliwość osobom, które uprzedziły mnie, ponieważ w Polsce już w 1964 roku ukazał się tomik Mikołajka, podwójny tomik pod tytułem Rekreacje Mikołajka, w którym zawarte były dwa pierwsze z pięciu tomików tworzących wówczas serię. No a ja mogę tylko powiedzieć, że no, szczęśliwie tak się złożyło, że od czasu rekreacji wszystkie pozostałe tomy miałam wielką przyjemność tłumaczyć. No a od kilku lat spotykają mnie fantastyczne niespodzianki w postaci odnajdywanych stopniowo nowych tekstów, na które właściwie chyba nie liczyłam, nie byłam świadoma, że one istnieją. Bardzo opłakiwałam śmierć Goscinnego w 77 roku. No i tutaj się właśnie takie cuda wydarzyły, że jednak jeszcze no ponad 100 nowych opowiadań pani Anne odnalazła i można je było udostępnić czytelnikom.
Ta tablica zostanie umieszczona przed szkołą, no i nie będzie żadnych wątpliwości, że to jest jedyna szkoła w tym kraju imienia René Goscinnego. Myślę, że wielkie brawa. Bardzo cieszę się, że to uroczysty moment teraz właśnie nastąpił.